Witam was za tydzień, a tak naprawdę z piecem nagrywamy ten odcineczek od razu, pochodź piecu, piecu! Czekaj.
Co, dawać ci spację?
Yy, tak, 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 spację wal, spację wal, już!
Ej, ktoś to mówi. Bo ja nie wiem.
Bang!
Ja coś...
Och! Sirius zjedzony!
Cały?
<laughs> Zsicie pały nam lamusy!
Zjedzony zostałeś cały, ślinam papy.
Dobra, ej, bo tu jest jeszcze protein, dawaj go, trzeba, trzeba go zjeść.
Dawaj mi spację szybko, żeby mi dać ten masę. No nie, nie rozbijaj się aż tak. No co ty robisz? Co ty robisz?
Dobra, dobra.
Zaszalałeś, zbyt, zbyt zaszalałeś. Chodź tu zjedz to mniejsze.
O, Gabryś Z R T.
Trudno. Chodź tu zjedz to mniejsze.
Dawaj, dawaj.
Protima zjeść.
Gabryś, odsuń się, odsuń się, Gabryś! W górę idź!
Ej, o tu jest zielone, on się teraz będzie uciekał.
Dobra, dobra, ja, ja, ja go będę przerzucał o te zielone.
Czekaj, ja się rozbiję na tym zielonym. No nie! No co ty robisz, Gabryś?
O, co ja, co ja robię? <gasps> No, dawaj go teraz na...
Czekaj.
Albo nie, bo zielona. Dobra, siadło.
Dobra, dobra, jest. To się nie, nie musi...
Ej, bo ktoś tu jest jeszcze większy jeden. Idzie.
Szybko, szybko, szybko. Jak coś, to dajesz mi spację. Dobra, jeszcze daj mi to. Trzeba zjeść tego protima do końca, bo ci zjadł trochę masy. Dawaj M W.
Piecu.
Patrz jak się... Aha, co za cel.
To jest Sirius, czekaj.
No to jest Sirius, to jest Sirius. Ale patrz jak go ten...
Czekaj, jedenaście tysięcy.
No, jakbyśmy go zjedli, jakbym go rozbił.
Czekaj, ja go nie zjem teraz?
Zjesz go. Tylko nie na spację.
A, jeszcze troszeczkę. Jest!
Dawaj.
szesnaście ka, szesnaście ka.
W, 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 W.
Czekaj, poczekaj, ja go mogę zjeść. Jeden strzał.
Ale bo mnie tutaj zjedzą zaraz.
A, no dobra, dobra.
Dobra, wystarczy.
Rozbija mnie, rozbija mnie. <laughs> Sam się rozbił! Ja!
Tak?
Zjadłem go, cwela!
Ej, a co jest to?
O, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia dwa ka!
Będziemy mieli na YouTubie?
dwadzieścia ka, przyjacielu!
Damson.
O, leżem go zjadł. Lewy górny!
<laughs> Lewej górny mamy masę dla każdego.
Gabryś! Mamy masę!
Chłopie, rodzinę byś tym nakarmił. <laughs>
Ej, patrz, nie widać mnie, a ty nim nie, nie zjadłeś jeszcze, widzisz to?
No. Wiem, muszę zjeść. O, dobra.
O kur...
jedenaście ka, o kurwa. Co tu się odbywa?
Ej, to jest dobra ten, dobra strategia, że ty mnie nie widzisz, ja nagle spacja tu się powiększasz razy cztery, nie?
No, to też. <laughs> Razy cztery.
O, no, top jeden i top dwa.
No nie, nie zjedz mnie. No to taki, taki chłop.
Piecu i taksi z R T, hashtag w akcji.
No, nie potrzeba Dawidowa, bo to mogą grać.
Ale ile masz tam tysięcy?
Czekaj. E, a, dobra. Zjedzone. Teraz sobie podlicz. Ja mam na ostatniej kodze tysiąc osiemset.
Ja mam teraz dwanaście tysięcy, no, czternaście.
O, patrz, pa, piecu, o kurde, czekaj, nie, za duży, za duży jestem. Muszę się rozbić, uważaj.
Ale nie rozbijaj się tak, tylko roz... O.
O, luju!
Jezus. Nie fiduj mnie, nie fiduj. Bo nafidujesz kulkę.
Czekaj, rozbijam się.
I rozbij się jeszcze tu. O, dobra. Jest nice, jest nice, jest nice.
Poczekaj, uważaj, rozbijam się.
Dobra, daj mi jeszcze te mniejsze, te mniejsze, te mniejsze, te mniejsze.
O, czekaj, zaraz się będziesz rzucał. Rzucaj się, piecu, tam.
Na co?
Jak to na co, pytasz?
Nie, no kurde.
No to drugi raz wal na niego.
Nie, bo on jest ogromny, prawie jak ja.
A no czekaj, to leć w niego.
No nie! Czekaj. Uważaj, nie rozbij się. Jak coś, to się rozbije i dam ci spację. Jak będziesz chciał. No nie, nie uda nam się, bo tutaj za mało miejsca.
Uda nam się, komu jak komu, trzeba ryzykować, piecu.
No nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Tak, jak ty to mówisz. A jakbyśmy go jeszcze zjedli.
Tak jest.
Dobra, powiedz mi, kiedy ci dać spację.
Okej, spokojnie. O. No jakby na to nie patrzeć, zbliżamy się do niego coraz bliżej.
Powiedz mi kiedy.
On tam kogoś fiduje. Ale będziesz musiał wszystkimi naraz trafić.
Wiem.
Dawaj ter... Albo rzuć! Rzu... Dawaj na mnie, dawaj na mnie teraz, piecu. Albo na... Dobra. I pozjadany chłopaczek! <laughs> Peszek!
Mas.
Peszek, orzeszek, szeszek, w meszek, szerszereszek, typie!
Heszkę w meszkę.
Dobra, czekaj, odsunę się, żebym ci je zjadł. Ej, ja mam teraz siedemnaście tysięcy, nie?
No nie.
Ale, ale na pół mapy, człowieku, jestem rozwalony. Tu jest Brazil.
To, to daj mi go, ja go zjem, bo jestem głodny. Rzu- czekaj, o, rzuć się w bok, rzuć się w bok, rzuć się w bok.
<laughs> Ciekawe, jak się z tym poczuli.
O! <laughs> Głupie cwele.
No, no taki surprise, lekki motherfucker, nie?
<laughs> Taki, taki o!
Bo on pewnie myślał, że, że ty mnie gonisz, nie?
Dwa kamasy, a zjemy sobie go, a tu tak z góry taki dziewiętnaście tysięcy.
Och.
Price. Czekaj, ja tu się rozbiję na tych zielonych. To nie jest mój.
Zjadaj.
Okej, ja się wrzucę jeszcze do przodu. O, tu jest banana.
O!
Szybko dawaj mi masę, żeby mnie nas nie zjedli, bo jest jakby coś się rozbici.
Luluj, uważaj.
O, zająkałem się aż. O Jezus Maria.
Wow!
siedemnaście. <laughs> Zobacz, to jest ten banana i ready. Czekaj, jakbym się rzucił teraz na niego, ale nie, mam chyba za mało masy, żeby się rzucić dwa razy. No, za mało. Dobra, trudno. Zjem to zielone, nie jedz mnie, nie jedz mnie.
No przecież, że cię nie jem. Ja, piecu, jakbym mógł. Zjadłeś mi brata.
<laughs> Zjadłeś mi brata.
Gabryś, Gabryś z R T został pomszczony już.
No ale no gdzie idziesz na mnie? No chłopie, ja tam tutaj zielone zjadam. Ja, ja tu się zajadam, a ty co?
Piecu je, je zielone.
No.
A warzyw nie lubi cwel.
Tylko nie pro...
A tak to zielone tylko.
Chodź tu szybko, rzucaj się na mnie, rzucaj, rzucaj do góry, rzucaj. Rzucaj się! Jest! Widzisz, o co chodzi?
O, ale pozjadali!
Dobra, teraz mnie nafiduj. Dobra, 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 to będzie wystarczy.
Ma, masz tego.
Ale widzisz, o co mi chodzi z tą strategią?
Tak, widziałem, ładnie, ładnie.
Jak się chłopie nabrali.
We, weź.
Dobra, teraz możesz mnie tu zjeść. Tylko jedną stroną, jedną kulką, żeby było nie ten, żeby nie było równo, bo potem trudno się rozdaje masę.
Mhm.
Dobra, ja się rzucę jeszcze w dół, żeby tutaj, o, dobra. Bardzo. Proszę zjadać i tutaj możesz mnie nafidować.
Czekaj, weź, żebym ci nie zjadł, no.
To nie, nie jest to. <laughs> No to mamy, serwer jest chłopie nasz.
Weź. No. To człowieku z jaką przewagą jeszcze. Ja mam dwanaście koła teraz.
<laughs> Ja mam pięć tysięcy.
Nie wiem, co z chłopakami robić nawet. O, Gabryś Z R T, czy to ty? Ja nawet nie widzę twojego niku.
Lol. Daj mu z jakieś pięćset. Żeby się chłopak cieszył.
Ja z dwa K mu dam.
Nie, no co ty.
Niech ma chłopak, niech zabija to.
Aż taki hojny jesteś?
No! Gabryś!
<laughs> Co za typ.
Wleciałeś we mnie!
Wiem, bo nie wiedzia- bo nie wiedziałam, którą kulką wjechać.
Dobra, e, idziemy gdzieś na dół, nie wiem dokładnie gdzie.
I, i co, i sobie brata zjadłeś.
Ma, mam dwanaście tysięcy i piecu ma dziesięć.
A, no to gdzieś tak lewy górny.
Pięć.
No to gdzieś tak y, idziecie w lewy dolny gdzieś, tak?
pięć, no. No, chyba w lewy dolny jakoś tak.
No nie wiem, my chłopie tutaj się ruszać nawet nie możemy, nie? To, to jesteś ogromni, że... <clears throat> Jak coś to mów, kiedy się rzucać.
Wiesz, na początku. Tutaj jesteśmy w lewym dolnym zaraz. Z...
O Jezus.
Uuu.
Jest, dobra.
Żeby nie było surprise motherfucker i ja nagle nie żyję, nie?
No, <laughs> ups, takie.
Takie tam ups.
Weź. Ups, tylko nie, nie fiduj mi, fiduj mi tą dużą. Nie małą, dużą. A? I teraz ja tutaj mam jeszcze jedną, żeby było
Coś jest na prawym, na, na górze gdzieś tam.
łatwiej zjeść ją. Ej, bo się boję, że cię zabiję. Niechcący. I zjem ci brata z.
To Gabryś Z R T?
Nie, to nie. Gabryś, dobra, oddam ci.
O, Jumbo, Jumbo tu ma dużo.
No szybko! Czekaj, dobra. Tylko boję się, że cię... O, dobra, nieważne. <clears throat>
Rozbijaj go albo coś, nie wiem.
Nie no, rozbić to nie rozbiję.
Idź tam na lewo i strzel do niego.
Nie, bo ja chłopie nie mogę, bo tu mam jeszcze mniejszą kulkę. I czekaj, to są zielone. Jakbyś mógł, to byłoby fajnie, gdybyś ją rozbił.
Yo.
No, to jest tą zieloną kulkę.
No dawaj na tego, na tego Jumbo tam. Tam już jest koniec mapy.
Ale mówię ci, że to jest zielone.
No chodź, no rozbij się, no bez przesady, no.
Rozbił się, nie. No ale wtedy nie będę ci mógł dać spacji, czaisz?
Chodź.
Ech.
Piecu.
No dawaj na mnie, ja tu pozamiatam typów.
No czekaj, bo ja tu nie mogę przejść.
No to rozbij się, po prostu się rozbij.
Szybko chcę się sfidować. Ale jak się rozbiję, to ci nie będę mógł dać spacji, ciołku. A chcę cię sfidować, żeby ci oddać połowę masy, bo tak to chłopie ja się nawet ruszać nie mogę, nie? O, weź tego King Konga zjedz.
Czekaj, bo tamtego przez ciebie zgubiłem teraz.
Patryk, zjadłeś.
Sorry, nawet nie widziałem.
A, bo byłem mały.
No bo jesteś za mały, no. O, jest Jumbo, jest Jumbo na dole.
Ale ja cię nie widzę i nie wiem, gdzie strzelać.
No to mówię ci, po prostu daj mi masę. Daj mi masę, przyjacielu.
No to tak.
Ja już sobie poradzę.
Ale ty jesteś za mały, żeby ci w ogóle cokolwiek, nie?
Ten Trox już jest trupem.
No mniej więcej. Ja cię nie widzę, chłopie, nawet. Weź, bo cię zjedzą jeszcze. Odsuń się, ja się tam na nich rzucę. Słyszysz?
Spokojnie, pozamiatam ich.
Czekaj, bo to jakiegoś Batmana fiduję przez przypadek. Czekaj, myślisz, że ci dam? Dobra, przeżyjesz to.
O!
No, ale to było normalnie piękne, nie? To było po prostu najlepsze. A nie rozbijaj się na tyle, jak ja jestem rozbity, bo potem się to... Dobra, nieważne. Chodź tu, ja tu się rozbiję do, dolnymi kulkami, bo tutaj jest dużo zielonych. O, widzisz? Ko weź, bo... A, bo cię zjem! Bo cię... Dobra.
No nie zerz mnie, no.
Zjedz te mniejsze tam na dole, bo cię nie chcę ci fidować, bo się boję, bo ja jak sfiduję swoje, to cię zjem. Dobra, jest.
Za bardzo się boisz, piecu.
Straciliśmy dużo masy, ale trudno. Trzeba zacząć w końcu jeść, bo stracimy całą masę. Ups.
Czekaj. Dobra, na lewą stronę mamy Awka! Agarbot! dwa tysiące masy typek ma.
Serio?
Jeszcze go sfiduję do dziesięciu tysięcy, dawaj.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Tak być nie może. Kurwa, garbotnie.
W dwa tysiące masy.
Ma większego skilla niż Dawidow. Kappa. Dobra, rozbij się na tym zielonym.
Uważaj.
No wiem, wiem, wiem. Spokojnie, nie zjesz mnie. Dobra, możesz się jeszcze tą rozbić? Jest dobrze. Zobacz, ja tu zjem tego Devila.
Dawaj na prawo, na te Devila. Dawaj, rzucę, rzucę się od razu na niego. Jeszcze, jeszcze go!
Nie, już nie, już nie mogę. Bo on tam zjadł kogoś i się... No. Czekaj, ja zjem tą górną.
Czekaj, idź na górę, idź na górę.
Wiem, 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 wiem. Możesz się na niego rzucić czy coś. <clears throat> Widzisz, jak spierdziela?
Cwany jest.
No.
Chytry jak moja matka.
Szczwany lis.
O ty, Brazil jest drugi.
Straciliśmy o dużo mas, bo on dziesięć ka. Co mówisz?
No bo jak, jak tu nikogo nie było już o naszym rozmiarze, człowieku.
<laughs> Nie, nie takie małe gówno.
Wiesz, że mój rozmiar jest ogromny.
Tak, trzeba zacząć jeść te zielone.
Ja się tu rozbiję, żeby zrobić patrol. Miejski patrol, to jest Batman, chodź. Idę za nim.
Duży on jest w ogóle?
No, jakieś dwa tysiące masy.
No to trzeba go zjeść.
Czekaj, ja się rzucę tutaj, tak, żeby zjeść zielone. Patrz, on się teraz na mnie rzuci, chodź. Szybko, bądź z tyłu tutaj, zjedz to, żebyś mógł się rzucić. I zobacz, on się rzuci i rzuca się jeszcze raz, szybko, szybko, szybko.
Ale która strona? Gdzie to jest?
No szybko, no na prosto.
A, tam.
I rzuca się na niego jeszcze raz, widzisz?
No.
To, ale on trochę tak nie zajarzył, bo on nawet nie uciekał, jak się na niego rzuciłeś. <laughs> Ale dobra, mamy to.
Czekaj, strzelam do góry.
Spoko.
O, Devil tu jest.
Coś tu mógł.
Dawaj na mnie, dawaj na mnie.
Spację ci dać?
Znaczy w lewo i wtedy spację, dawaj.
A nie, nie rozbijaj się, bo to jest zielone. Chyba. Nie zauważyłem do końca. Zjadłeś go?
Tak, całego. Znaczy całego, jeszcze tam z dwieście masy mu zostało pakowi. Z trzech tysięcy.
No, to tak wiesz.
<laughs> A pograj se jeszcze, masz drugą szansę na serwerze.
Słuchaj, którą ci nie zjeść, bo ja tam nie widzę. Cały czas przychodzę i przychodzę.
O, T W D D Devil. Miał trzydzieści masy, zjadłem.
No i dobrze. No mercy, my friend.
No mercy, no. Left four Dead.
Ech. O, Mafat jakiś ogromny się stał tutaj. Patrz! Jaki ten.
Co za ziomuś, jakiś no-name przed chwilą był, a teraz?
Trzeba go zjeść. Malat? Mafat?
Może z Arabii Saudyjskiej to temu taki wybuchowy.
Allahu Akbar. Kappa. Dobra, weź. Nie wiem.
Czekaj, czekaj. Ja zbieram tutaj kulki. Idź w, w górę, w lewo. Bo to jest truk już, nie? I...
No ja widzę. Nikogo tutaj nie ma. A jest! Mafat jest na lewy górny od nas. On nie jest zbyt blisko, ale czekaj, muszę ci speedować. Żebyś mógł mnie zjeść. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Trzeba go zjeść, bo on jest duży. Ale on jest mniejszy od nas oczywiście, o duży. Widzisz, on z tym Brazylem ma współpracę.
Gdzie? Ja nie widzę nic.
No tam na lewy górny bardziej od nas.
Czekaj, strzelam, uważaj.
No wiem, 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 spokojnie.
A, widzę, widzę go teraz.
No dawaj spację jeszcze raz. Albo nie.
Dobra, lecimy po nich.
No nie, nie, nie tą, nie tą dużą, bo to stracisz całą masę. No i...
Czekaj, spokojnie, bo ich trzeba pozjadać tutaj.
No już mamy dziesięć masy tylko. I Sirius kolejny. <laughs> Kolejnego Siriusa trzeba będzie zjeść. Oj, mów mi, kiedy ci dać spację.
Dawaj spację teraz, szybko.
Czekaj, niech podejdzie. Jest! Bum!
Dobra, jeszcze tylko Brazil.
No jeszcze tylko tego.
Brazer znaczy.
Ale chłopie, już widziałeś, prawie mu dałem masę, tak przez przypadek, ale nie, nie zrąbałem tego.
To, to jest impuls.
Dobra, Brazil rozbity, jeb, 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 dzięki, elo, elo, typie, nara, typie, elo.
Jest, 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 dzięki. Easy peasy, mate. Dla mnie ta gra to codzienność. Mimo że nie gra kilka lat.
Mimo że nie grałem trzy tygodnie, nie?
No i odzyskaliśmy trochę masy.
Może to twoją kurtkę zimową przepiorę.
Już mam jeden, dwanaście tysięcy.
Bo trzydzieści od... Co?
Twoją kurtkę zimową przepiorę.
Nie, ale jak? Jak ja jutro w niej będę szedł? Ono wyschnie do jutra?
Zobacz, jak typek się rozbił, lol.
O, taksi hashtag Z R T obok mnie.
To zjedz go.
Podruba, elo.
Zjedz go. Myślał, że się, myślał, że się podrobi, a tu chłopie wbija na, na serwera, to oczywiście piecu i taksi w topce, nie? <laughs>
Mm, dobra.
Ale to kiedy kończymy odcinek? Bo to chyba trochę nie ma sensu tak to przyciągnąć.
No tak, co, co ciągle niszczyć? Widzicie, ko kochani, no ciągle wygrywanie jest po prostu nudne, nie?
No, trzeba oddać komuś takiemu nobowi.
Ja na przykład teraz... O, Brazil, dawaj go.
Dać ci spację, tak?
Czekaj, nie, nie, czekaj. Ale teraz możesz, teraz możesz.
Czekaj, nie, bo ja się boję, że cię rozbiję. Dobra, teraz mogę. Czekaj, ja ci dam tutaj, zobacz. Rozbiję się. No, rozbiję się, mówię, to nie. Dobra, dawaj mi to. Fiduj mi tą. A, nie!
O, osiemdziesiąt masy, typie. Tak to się robi.
Dobra, chodź tu, zjadaj te mniejsze u góry. No weź, bo cię zjedzą jeszcze.
No to sfiduj trochę.
Dobra. Nie, uważaj, uważaj, uważaj.
Dawaj, dawaj, dobra, dobra, dobra. Hop, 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 hop.
O, o, dobra.
Trz, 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 trz.
Slow and steady, slow and steady, my friend. Widzisz, trochę się to nie udało.
No peszek. Ale dawaj, trzeba tego dogonić, tego Brazyla, on jest piąty.
Heheszek orzeszek. Ale nie rozdzielaj się tak bardzo aż, bo widzisz, że miałeś osiemdziesiąt masy, tylko i prawie cię zjadłem. A jakbym cię zjadł, to by było przerąbane, bo byłem na tyle rozdzielony, że zjadł.
Dawaj lewy, w lewo.
Nie, bo ja ci nie mogę jeszcze dać, muszę ci jeszcze potem.
To na lewo się rzuć.
Dobra, i mów mi kiedy.
No jeszcze na lewo się rzuć.
Patrz, i teraz on się będzie chciał na mnie rzucić? Albo nie, poczekaj, ja zjem te zielone przed to.
No.
Zjadaj.
Leć, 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 tak.
Dobra. Zjem jeszcze to zielone, albo nie.
O, tyle go widzieliśmy, chłopaczka.
Jameson! Dobra, poczekaj, ja muszę jakoś przeżyć. Pamiętać też o tym.
Survival. O, Brazil tu jest, ej, dawaj, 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 ten Brazil rośnie trochę.
Wybrać.
Rośnie jak na drożdżach, Brazils.
Brazzers. Rozbij się tą mniejszą. O to zielone. No nie tą przednią, ale dobra. <clears throat> Ty dostajesz w ogóle masę, bo tak nie rośniesz trochę. A nie, dostajesz, dobra.
Drożdży mało.
Bo, bo, bo kiedyś był taki...
Dawaj na, na, rzucaj się na, na dół najpierw. I dawaj, będziemy ich gonić, no.
Ja tu ogarniam, co tu można zjeść. Daj te gwiazdki. Ale najlepiej go zwabić tutaj na nas, bo inaczej to oni uciekną. Bo tam jest zielone, zobacz, ja to zjem to zielone.
Nie uciekną.
I ty zjesz mnie wtedy.
Patrz, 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 patrz. Patrz, i, i.
No i dawaj spację na mnie teraz szybko.
Dobra, no. Dawaj, dawaj, dawaj. No ten Brazyl niech mnie spróbuje zjeść.
No dawaj spację na mnie teraz szybko.
Czekaj, jeszcze, jeszcze rozbiję na zielony.
O je, uuu, la la, u, la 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 la.
Ale to zrąbał, chłopie.
A, no jesteś na odcinku, synu. No matka nie jest dumna pewnie, no nie jest, no.
Nagraliśmy to, mamy to na kamerze. Znaczy mamy to na taśmie.
I to, i to kolejny, kolejna wygrana, nie? Na jednym odcineczku.
Bo tak się nagrywa takim, takim starowiecznym aparatem.
Nie, od, od mamy pożyczam. E, prawa, prawe, idź na prawo, idź na prawo.
Po, po co?
Rzucaj się już na prawo. Rzuć się raz, zobaczysz sam.
Nie, najpierw ci sfiduję. Ja się, ja się cykam trochę.
No idź, rzucaj się, rzucaj się już na prawo. No na prawo, nie na górę.
Widzę go, widzę go.
Powiedziałem ci na prawo.
Czekaj, o, o! Jest, zjadłeś mi teammate'a chyba, tak?
Nie, nie, on żyje, on jest na dole. Po prostu.
A.
Ale jest to oddzielony. Możesz go teraz...
No to zielony.
Rozbija mnie, uważaj.
Uważam, uważam.
Czekaj, zjem go po rozbiciu?
Znaczy, ja ci mogę dać jeszcze sfidować.
No to...
Idź na niego, idź na niego cały czas.
Czekaj.
Ja spróbuję znaleźć coś ten, tylko boję się, że mnie zjedzą.
Nie zjedzą, nie powinni.
Dobra.
Zjedz mu teammate'a, zjedz, zjedz teammate'a, rzuć się na niego. Spacją. Dobrze.
Dobra, zjedzony. Dobra, uciekłem. Nice. Dobra, weź, ja ci chcę najpierw oddać, a to zjem, dobra. To zjem przed nią, a to ci oddam, masz. No i teraz już go zjemy, easy peasy. Chyba że się...
Tylko nie daj się zjeść.
Czekaj, jakbym go jeszcze... Ale nie, to nie ma sensu, bo nie dostrzelę chyba.
To już jest koniec mapy tutaj, czy nie?
Nice.
Dobra, już po nim.
Nice. Nice, nice, nice.
Oh.
Trochę to nudne tak rozwalać wszystkich.
Dawaj tutaj na mnie jeszcze na górę. Albo sam go zjem.
O Jezus, rozbiłem się. A, mam chyba...
O, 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 dawaj, dawaj tutaj, piecu, jeszcze. Szybko na mnie.
Ale jestem rozbity, nie mogę ci dać...
No co ty robisz? Nagrywam teraz! Co jest? Dawaj, dawaj szybko, piecu.
No nie mogę ci dać spacji, chłopie, zjadaj mi te mniejsze. Czekaj. I ci zjadaj te mniejsze, teraz mnie on zje.
Nie, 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 nie daj się, piecuch.
Czekaj, o, teraz mnie zjedz, chodź, zobacz. O.
Dobra, jest. O.
Prawie to zrąbałeś. A co tam się stało, że tak krzyknąłeś?
Mama mi tego, kamerę yy, wyłączyła światło, człowieku. Wbija nagle i światło mi wyłącza, kumasz to?
Gazu to jest gówniarzu. Ale to nudne. Oddajmy komuś masę i skończymy odcinek.
No, dawaj! Dawaj, idziemy komuś masę oddać po prostu.
Czekaj, ja się rozbiję. Uważaj. Dobra, zjedz to.
Ej, to jakiemuś dwunastolatkowi. O, Team Please. To na pewno jakiś dwunastolatek. Albo nie, o tego... Nie, T V T to, T V T to nie.
Nie, to oni my ich nie lubimy.
Zje, zjedzmy go najpierw. Zjedzmy tego T V T.
Dobra, weź to zjedz.
Ty ogólnie, cały, cały team ich zjeść trzeba. I rzuć się na lewo. Rzuć się na lewo.
Nie, bo ja jestem rozbity.
No rzuć się po prostu na niego, no.
No zobacz, że jestem rozbity i nie mogę się już więcej rozbijać. Czekaj, rozbiję się jeszcze na tym zielonym. Dobra.
No i rzucaj się na lewo, piecu.
No dawaj mi spację, jak chcesz, żebym się rzucił. Come on!
Zjadłeś go?
No prawie całego. Dobra, chodź tu szybko. Trzeba mnie sfidować jeszcze raz, żebym mnie zjadł, żebym ich zjadł. Dobra, zjadaj to. I dawaj. I lecimy na nich. Znaczy nie dawaj mi spacji.
Gdzie oni?
Ja ci powiem.
Poczekaj, sfidujmy bota na dwanaście tysięcy.
Nie.
No chodź!
Nie, dawaj, zjemy tych T W T. Dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, nie rozbijaj się.
Uwaga.
Albo możesz się rozbijać w sumie.
Dawaj, rzucę się tam na nich.
Czekaj, bo miałem laga.
Dobra, pozamiatani.
Dobra. Zjedzoni, zjedzani cali. Mimo że się rozbiłem, to zjadłem wszystkich. <laughs> Cioty. O, tam kolejne T W T. Lewy górny od nas.
Gdzie?
Trzeba go zjeść. Czekaj, ja się rozbiję na tych zielonych, żebyś nie miał tego. Nie miał zagrodzenia. Dobra, zjedz to. Mówię, ten Brazyl zje jeszcze. Good.
Uuu, lala.
Good, my friend. Dobra, nie fiduj mnie, nie fiduj.
Chodź tu, piecu.
Nie fiduj, ja zjem te mniejsze. Ty ciołku, nie.
Cicho.
A, dobra.
Gabryś Z R T po lewej od nas.
Rozbij się.
Ej, oddamy Gabrysiowi?
Nie.
Nie, Gabryś, sorry, dla jakiegoś... No czemu nie?
Jakiegoś randoma, chłopie, takiego nuba, co nie będzie wiedział, co zrobić.
Dobra. To dawaj.
<gasps> Jo.
Jebać pieca!
Wiem się.
Gabryś, przepraszam za tego zjeba!
Nic się nie stało.
Gabryś, bo my już kończymy, także już nie musisz wchodzić.
Powiedz Gabrysiowi, że przepraszam z całego swojego
No to...
Piecu to jest debil jednak, sorry Gabryś.
serca i żałuję swoich, swoich czynów. Chodź, tu jest N B K u góry.
A ty dalej grasz?
Nie, ja już kończę, już tylko oddamy byle komu masę i tyle.
Prawy górny od nas. Znaczy N B K to nie, N B K trzeba zjeść.
Okej, pa.
O, chodź, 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 piecu, piecu, bo...
No.
Może Patryk, ty wbij, wbij rekord.
Zemsta. Nie, ja i tak mam trzydzieści tysięcy na odcinku.
Albo zrób takiego jumbo, rozdziel się na szesnaście i strzel masą dookoła.
Dobranoc.
To będzie naj-, najsprawiedliwsze.
Nie, czekaj, Kera.
No chyba że znajdziemy jakiegoś takiego nuba, który ma na przykład dwadzieścia masy i zaczniemy go fidować. I zjadasz czy oddajesz?
Zjadam. Teraz od oddaję. Czy nie?
Komu?
A, T V T tu znowu jest.
A, no to.
Dawaj, dawaj, piecu.
No, nie, nie możemy dać się zjeść, trzeba oddać, tak honorowo. Dobra, to teraz tak, yy, jakiegoś nuba trzeba.
Dawaj na mnie, ja tu pozjadam ich.
Nie, nie, nie zjadamy, teraz już oddajemy, chodź, tutaj widzę jakichś małych.
Ja bym bota sfidował na dwadzieścia tysięcy i tyle. Chłopaki by go tydzień rozwalali, nie?
Dobra, nafiduję jakiegoś steady.
Ej, tylko daj, daj, daj mi, ja fiduję, piecu. Bo to musi być nagrane, a ja cię nawet całego nie widzę teraz.
No chodź. Czekaj, da, dasz mu taksi, chodź tu. Czekaj. No nie, a dobra.
Dobra, dobra, o, po prostu mu to oddaj.
Weź ten spectate, spectata.
Co?
Spectate, spectate.
Dobra, wchodzę, no widzę cię, piecu, oddaj mu.
No dobra, i teraz oddajemy. Chodź. Chodź tu, przyjacielu. Tak, o.
Dobrze.
Nie, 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 ej, no nie.
Co?
Co on robi?
Co za typek?
Masz.
Oddaj mu, oddaj mu wszystko, dobrze.
No.
Niech ma, już go zjedliśmy trzy razy w tej grze, niech ma.
No i dobrze. I teraz tak.
Dobra.
Time alive czterdzieści siedem kurwa minut.
No cóż, słuchajcie.
Highest mass dwadzieścia tysięcy, leaderboard time trzydzieści osiem minut i tysiąc trzydzieści pięć zjedzonych tych graczy.
No, także ogólnie, słuchajcie, na serwerze rządziliśmy. Było trochę nudno, no i żegnamy się. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno.
No i żegnamy i do następnego fajnego odcinka
Tak, Taksi Z R T oraz Piecu Meister, siema.
oraz Pies Z R T. Narka.